Dzień dobry, ja się nazywam Bartosz Sokolinski, pracuję w Agencji Rozwoju Przemysłu i codziennie rano staram się wypić z kimś ciekawym kawę. Z reguły jest ze mną również mój kolega Paweł Pacek. Dzisiaj go niestety nie ma, ale na szczęście jest z nami Gosia Garbe z firmy SeekStorm. Cześć Gosiu.
Dzień dobry, witam, witam Państwa.
Bardzo się cieszę, że postanowiłaś wypić tę kawę z nami dzisiaj rano. I przejdźmy od razu do rzeczy. Poznaliśmy się podczas jednego konkursu startupowego. Czy możesz powiedzieć, czym się zajmuje Twoja firma?
W naszej firmie opracowaliśmy technologię wyszukiwania, a raczej taką usługę wyszukiwania Search as a Service. I nad tą technologią bardzo długo pracowaliśmy. Ona powstawała przez sześć lat w sumie. Pięć lat trwało dotarcie do działającego prototypu. Wtedy też, czyli w zeszłym roku założyliśmy firmę. No i postanowiliśmy właśnie tak pomalutku już wychodzić na światło dzienne z ukrycia i, i pokazywać się. I wystartowaliśmy w dwóch konkursach. Startuj z Mazowsza, gdzie udało nam się wygrać główną nagrodę w dziedzinie Innotech i teraz właśnie niedawno dosłownie zakończonym Warsaw Booster, gdzie też nasz produkt zajął drugie miejsce, no z czego jesteśmy ogromnie <laughs> dumni.
Mhm. Słuchaj, bardzo, bardzo gratulujemy, ale jakbyś mogła powiedzieć tak w zasadzie, to znaczy, bo każdy z nas wyszukuje dziesiątki, setki, tysiące rzeczy w internecie. No wszyscy potrafimy obsłużyć Google'a, niektórzy potrafią obsłużyć jeszcze z jedną albo dwie wyszukiwarki. Natomiast czym wy się różnicie? Na czym polega wasza wyjątkowość?
Znaczy właśnie w dziedzinie wyszukiwania mamy jakby dwa rynki. Jeden to ten, tak jak mówiłeś, wszystkim dobrze znany Google, gdzie po prostu wpisujemy w okienko wyszukiwarki słowa kluczowe i dostajemy wyniki.
Mhm. Mhm.
Ale jest też jakby druga dziedzina wyszukiwania i to jest wyszukiwanie w wewnętrznych zasobach danych firm, wyszukiwanie korporacyjne albo enterprise search. I to powiem może dla porównania, żeby łatwo było zrozumieć różnicę. Jeżeli byśmy wpisali w Google mieszkanie trzypokojowe, nie wiem, Warszawa czy Gdańsk, to dostaniemy tyle różnych wyników, że nie będziemy w stanie nic konkretnego w nich znaleźć. I właśnie wtedy musimy skorzystać z innego rodzaju wyszukiwania, czyli nie wpisujemy w Google Warszawa mieszkanie, czy tam Kraków samochód, czy coś takiego, tylko już idziemy na konkretną stronę danej firmy i, i wpisujemy dokładnie to, czego szukamy, czyli tam, nie wiem, balkon, ogródek albo opony zimowe, <laughs> czy to, czy to, co nas interesuje, i w ten sposób jakby zawężamy ilość wyników.
Mhm. Mhm.
Takie, taki właśnie inny rodzaj wyszukiwania, Enterprise Search, został stworzony dlatego, że firmy gromadzą coraz więcej danych i jakby ten przyrost danych stale rośnie i coraz trudniej taką prostą metodą właśnie a la Google, coraz trudniej jest znaleźć w tych zasobach te informacje, których najbardziej potrzebujemy, a generalnie no, gromadzimy dane po to, żeby je właśnie później móc przeszukiwać, ponownie wykorzystywać jakieś informacje, no i to, to jest jakby sprawą kluczową wynajdowanie tych informacji, które nam są w danym momencie akurat potrzebne.
Okej, czyli rozumiem. Z jednej strony jest tak, że dajecie taką usługę, mamy wielką korporację, która ma setki tysiące, setki tysięcy dokumentów i wy potraficie je wyszukiwać dość dobrze, a druga rzecz to możecie udostępnić taką wyszukiwarkę, bo właśnie, y, mam serwis, y, nie wiem, z usługami albo, y, z mieszkaniami i wy potraficie mm, dać mi taką wyszukiwarkę, którą na zewnątrz będę udostępniał i ona będzie dokładnie znajdowała to, czego szuka klient, tak?
Tak, dokładnie tak.
Dobrze.
Właśnie to nie jest tak, że ten rynek Enterprise Search jest pusty, że tam nie ma żadnych innych graczy na nich i my pierwsi wchodzimy i mówimy, robimy to.
Mhm.
Tylko właśnie są rozwiązania płatne, które robią dokładnie to, co my, tylko one są bardzo drogie.
Mhm.
My jesteśmy tam do trzydziestu razy tańsi, czy nawet od trzydziestu razy tańsi od nich. Potem mogę wytłumaczyć dlaczego i na czym to polega. I są rozwiązania typu open search, że każdy może sobie z gotowych jakby elementów samemu zbudować taką wyszukiwarkę, ale wtedy potrzebna jest w firmie jakby wiedza, kompetencja, trzeba stworzyć infrastrukturę. Jeżeli na przykład ten biznes będzie się rozkręcał, to ta infrastruktura musi też rosnąć, żeby móc obsługiwać jakby dochodzących nowych klientów, więc to jest też rozwiązanie kłopotliwe i dlatego my oferujemy wyszukiwanie jako usługę dla wszystkich tych, którzy albo nie mają możliwości, żeby stworzyć coś takiego we własnym zakresie, no albo po prostu zależy im na szybkim rozwiązaniu, gdzie nie muszą tracić czasu na przeprowadzenie jakichś projektów i, i budowanie tego od początku, tylko gotowe takie, dostają klucz i wchodzą.
Mhm. Czyli rozumiem, że jesteście takim SaaS-em, tak? A potem się wam płaci, nie wiem, za miesiąc albo od liczby wyszukiwań, albo od czegoś tam, tak?
Za miesiąc, tak, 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 za miesiąc.
Za miesiąc, okej. Y
Tylko właśnie, przepraszam, że jeszcze dopowiem, W porównaniu z tymi innymi usługami SaaS-owymi, one bazują wszystkie na RAM. One są właśnie bardzo drogie. A nam udało się stworzyć taką zupełnie nową technologię wyszukiwania, do której wykorzystujemy dysk S S D, tak jak byłby to szybki RAM, czyli jesteśmy w stanie zapisywać i wczytywać tak bardzo dokładnie, bardzo malutkie takie tylko fragmenty i jesteśmy dokładnie tak samo szybcy, ale dużo, dużo tańsi. I jeszcze dodatkowo um, dużo mniejszą infrastrukturę wymaga nasze rozwiązanie. Tam Wolf wyliczał, czyli mój wspólnik wyliczał, że jeden serwer z technologią SeekStorm jest w stanie zastąpić tysiąc serwerów takich konwencjonalnych. I tam w przeliczeniu to jest, nie wiem, oszczędność raz, że zużycia surowców, ale dwa też energii elektrycznej, bo te serwery przecież dwadzieścia cztery godziny na siedem pracują i jeśli to jest tysiąc serwerów, to to w wyliczeniu jest milion żarówek energooszczędnych.
Mhm.
Tylko jeden serwer z technologią SeekStorm.
Okej.
No, dlatego naprawdę udało nam się stworzyć coś, coś wyjątkowego.
Dobrze, to powiedz jeszcze tak, wsp- wspomniałaś, że masz wspólnika. Ile osób pracuje w ogóle nad projektem?
Jesteśmy we trójkę, ja, mój wspólnik, który zajmuje się od sześciu lat już tworzeniem tej naszej wyjątkowej technologii i mamy jeszcze trzecią osobę w zespole, która um, opiekuje się stroną taką powiedzmy techniczną, ale już nie związaną z technologią, czyli stworzyła dla nas stronę, panel administracyjny, zarządzanie kluczami A P I, płatno, podłączenie płat-, systemu płatności, takie sprawy techniczno-organizacyjne, ale już jakby niezwiązane z samym wyszukiwaniem.
Ilu macie klientów?
Dopiero, że tak powiem, się rozkręcamy, ale właśnie, um, znaczy mamy tam akurat dwustu klientów takich małych, testujących, ale um, teraz w ramach akceleratora Warsaw Booster mieliśmy okazję rozmawiać z Urzędem Cyfryzacji i tam były już wstępne rozmowy a propos przeprowadzenia proof of concept, czyli jest szansa, że, że, że coś z tego urośnie.
Mhm. Mhm.
I też wczoraj <laughs> dostaliśmy nowego klienta, znaczy to, to, to będzie akurat praca w ramach projektu, ale to będzie też duże zamówienie, około stu tysięcy dolarów, dlatego no, jesteśmy, że tak powiem, na dobrej drodze.
Super. A powiedz mi, e, czego twoim zdaniem, tak, bo mm, poruszasz się już po tym rynku, startujesz w konkursach, rozmawiasz e, z funduszami, czego twoim zdaniem brakuje? A potem może byśmy sobie porozmawiali, bo tuż przed y, emisją powiedziałeś mi, że taki deep tech jak wasz nie jest łatwym partnerem dla funduszy, tak, bo nie daje szybkiego zwrotu, ale i szybkich pieniędzy do zarobku. To powiedz, jak, jak ty oceniasz w ogóle nasz ekosystem startupowy, innowacyjny? Czego, czego by ci brakowało, co mogłoby uzupełnić jakąś ofertę?
To może na razie powiem, co, co jest i co mnie zachwyciło, <laughs> dlatego że startowaliśmy tutaj w dwóch konkursach um, zorganizowanych przez różne fundacje, jeden z udziałem um, Biura Marszałk- Urzędu Marszałkowskiego, drugi z udziałem miasta Warszawa i naprawdę spotkaliśmy się z maksymalnym zaangażowaniem wszystkich organizatorów, że po prostu fundacje, które z nami współpracowały, no stawały na głowie, żeby, żebyśmy mogli nawiązać kontakty z odpowiednimi firmami i, i z nimi móc porozmawiać.
Dobra. <laughs>
I to oczywiście jest tak, że nawet jak mamy spotkanie z jakąś firmą dużą, która mogłaby korzystać z tej usługi, to nie jest tak, że, że oni mają pilną potrzebę i ta potrzeba w żaden sposób nie jest jakby zaspokojona, tylko zawsze każdy ma już jakieś rozwiązanie lepsze lub gorsze, ale z którym może powiedzmy żyć i dalej pracować. Ale tu organizatorzy tych konkursów naprawdę postarali się niesamowicie i tu chciałabym bardzo, bardzo <laughs> podziękować za to.
Mhm.
A dwa, bardzo ważna jest w ogóle taka możliwość, żeby startupy mogły się zaprezentować, mogły opowiedzieć o swoim rozwiązaniu, dlatego że, że startup no to jest taka konstrukcja, która dopiero co powstaje, jej nigdy wcześniej nie było, oni nigdy tego wcześniej nie robili i nikt o tym nie wie, że coś takiego się dzieje. I nawet tutaj w finale Warsaw Boostera czy w finale Startuj z Mazowsza poznaliśmy tak fajne startupy i takie fajne rozwiązania. No, mam nadzieję, że, że uda nam się wszystkim jakoś zaistnieć na rynku. A twoje drugie pytanie właśnie odnośnie inwestorów, no to to jest sprawa w naszym przypadku bardzo trudna, dlatego że tak jak mówiłam, do, do momentu doprowadzenia, że, że mamy działający prototyp, te prace zajęły pięć lat.
Mhm.
I to myślę, żaden inwestor nie miałby na tyle cierpliwości i dobrej woli, żeby wpłacić jakieś pieniądze i czekać, zwłaszcza że dopóki nie mieliśmy prototypu, nie wiedzieliśmy w ogóle, czy nasza w pewnym sensie szalona idea w ogóle da się zrealizować, czy ten pomysł w ogóle będzie działał. I dopiero jeśli, jak zobaczyliśmy czarno na białym, że działa, że jest świetnie, dopiero mogliśmy startować tutaj z firmą i czynić pierwsze kroki.
Mhm.
Ale inwestora na, na taki produkt, który bardzo długo i raczej powoli się rozwija, dlatego że tu nie można nigdzie pójść na skróty, tu trzeba, to musi być wszystko bardzo przemyślane, zwłaszcza że to jakby bardzo wiele elementów jest ze sobą powiązanych i nawet poprawiając jeden, można wtedy pogorszyć drugi. Dlatego no, no mam nadzieję, że uda nam się znaleźć, bo już naprawdę już Coraz, coraz trudniej jest.
Mhm.
No może tylko jesteśmy w tym, powiedzmy, w tej szczęśliwej konstelacji, że ja i mój wspólnik jesteśmy małżeństwem i, że tak powiem, przez te pierwszych pięć lat pracowałam na etacie i z jednej pensji jakby mogliśmy finansować i, i życie rodzinne, i serwery, i całą resztę, ale no jest, jest bardzo trudno i nie każdy ma taką możliwość.
Mieliśmy, mieliśmy spotkanie w takim innym formacie, który prowadzimy w Weinnovators Club, z kobietą, która prowadzi, prowadzi taki globalny akcelerator i ona, ona mówiła o tym, że bootstrapowanie właśnie jest bardzo dobre, ponieważ wtedy wpuszczasz dopiero na kolejną rundę finansowania już za większe pieniądze, a tak to też się robi to, co się chce, a nie to, co każe inwestor, co nie zawsze na początku jest dobre.
Mhm.
Czyli rozumiem, że już macie produkt i czekacie teraz na kogoś, kto może wam pomóc się rozwinąć, rozumiem, globalnie, tak?
Tak.
Bo macie produkt, który może działać globalnie.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Myślę, że nawet globalnie może być nam trochę łatwiej niż w Polsce, bo w Polsce jest jakby bardzo dobrze rozwinięta kadra taka technologiczna, że w zasadzie w każdej firmie jest jakiś dobry programista i wiele osób jest w stanie pomóc samemu.
No, okej. Mhm.
W innych krajach jest trochę inaczej, tam chętnie jakby brane są gotowe rozwiązania, dlatego tak, no myślimy zdecydowanie o rynku światowym.
Mhm. I jakie kolejne kroki przed wami? No już słyszałem, że macie nowy kontrakt, tak na sto tysięcy dolarów i to ile będzie taki kontrakt trwał?
Tak.
Jak to jest wdrożenie, zrobienie i tak dalej?
Znaczy pierwsze wdrożenie na pewno trwa dłużej niż kolejne, bo wiadomo, że od gotowego produktu musimy przejść jakąś tam kolejną drogę, ym, zwłaszcza że tam obsługujemy klienta kompleksowo, czyli też, ym, no nie chcę tu w detale wchodzić, w każdym razie to na pewno potrwa troszeczkę, ale jeśli chodzi o następne kroki, to czym chcemy się zająć w przyszłości, w tej najbliższej przyszłości, oprócz tego dużego projektu, to rozwijanie jakby naszej technologii w kierunku wyszukiwania wektorowego, bo teraz wyszukujemy tak, że wpisujemy słowa kluczowe i one tam w indeksie są wyszukiwane, dopasowane do wyników i wyniki pokazywane.
Jasne.
Ale w wielu przypadkach takie wyszukiwanie też nie jest jakby stuprocentowo trafne, zwłaszcza jeśli chodzi na przykład o sklepy internetowe, to nie wiemy, czy jakiś produkt został opisany jako półbuty, pantofle, botki, mokasyny i tak dalej.
Mhm. Jasne. Mhm.
I właśnie w wielu sytuacjach pomaga, pomagałoby wyszukiwanie za pomocą wektorów. Wtedy do jakby takich słów kluczowych budowane są wektory znaczeniowe i nie wyszukuje się już słów, tylko wektory, które swoim położeniem jakby odpowiadają temu, czego szukamy.
Okej.
I to pomaga nawet znaleźć dokumenty, które mają jakby tą samą, to samo znaczenie, czy tam słowa, które mają to samo znaczenie, ale tych słów kluczowych w tym dokumencie, czy tam w tym opisie produktu w ogóle nie ma. Czyli nie wiem, śliska ulica, oblodzona jezdnia i gołoleć, <laughs> czy, czy coś takiego.
Okej. Mhm, mhm. Rozumiem, rozumiem, że szukamy w jakimś tam stopniu synonimów, tak, które, które się pokrywają.
Tak, no, tak, generalnie, generalnie znaczeń, tak, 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 synonimów, można tak.
Tak. Gosia, piętnaście minut minęło bardzo szybko z tobą.
O
Musimy kończyć. Życzę ci powodzenia na wszystkich Państwa. Zachęcamy, jeżeli są wśród słuchaczy inwestorzy, którzy chcą zainwestować w dobry polski deep tech, to zachęcamy do kontaktu z firmą SeekStorm i z Gosią Garbe. Dzięki wielkie. Spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku życzę.
Dziękuję bardzo i nawzajem najserdeczniejsze życzenia. No i żeby w programie jak najwięcej tutaj polskich firm występowało i żeby właśnie ta technologia była tworzona i rozwijana w Polsce i żeby mogło, mogli tu przedstawiciele gościć w tym studiu, tak jak ja miałam zaszczyt. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dzięki wielkie. Trzymaj się. Do zobaczenia. Hej, hej.
Do widzenia. Pa, pa.